Hej, tu Rito, opowiem dziś wam, jak zarobić na Summer Sale, który wystartuje już dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące szesnastego roku, dokładnie koło godziny dziewiętnastej albo dwudziestej, jak to było rok temu. Metody ponumeruję tak, żebyście nie mieli problemu ich zrozumieć. Dotyczą one również Winter Sale, który odbędzie się za pół roku. Bez zbędnego rozciągania, zaczynajmy! Pierwsza z nich to inwestowanie w gry. Jest to najbardziej pospolita metoda, jaka istnieje, lecz sprawdza się ona za każdym razem. Warto zobaczyć, czy gry, które cieszą się sporym zainteresowaniem, przypadkiem nie będą na przecenie. Najczęściej jest to C S G O, G T A pięć, Payday dwa i Rocket League. Miesiąc po zakupieniu gry sprzedajemy ją za dziewięćdziesiąt procent jej obecnej ceny w kluczach, na przykład C S G O bądź edycja ze wszystkimi częściami C S A najczęściej kosztuje w granicach dwóch kluczy, a po zakończeniu wyprzedaży jesteśmy ją w stanie sprzedać za trzy cztery klucze. Przy zainwestowaniu na przykład w piętnaście sztuk gry jesteśmy w stanie zarobić koło dwieście złotych. Ewentualnie, jeżeli nie interesują Was klucze, to alternatywą jest eBay, Amazon bądź Allegro. Druga metoda: inwestowanie w skiny. Jak co roku ludzie przed Summer Sale bądź Winter Sale sprzedają swoje skiny z C S G O na markecie za często naprawdę śmieszne ceny, po to, żeby mieć pieniądze na kupno gier. Podczas tych dni warto rozejrzeć się za pikselami, które mimo wszystko mają swoją stałą wartość, a mowa to o takich skinach jak A K Redline Field Tested bądź A W P Asiimov Field Tested. Często wartość tych przedmiotów schodzi o wiele niżej niż powinna. Na przykład przetestowany w boju A K Redline dostaniemy już za wartość mniejszą niż cztery euro. Tuż po zakończeniu przecen wracają one na swoją starą cenę wręcz natychmiastowo, dzięki czemu jesteśmy w stanie zarobić nawet jeden euro od sztuki. Trzecia opcja: inwestowanie w skiny, a następnie wpłacanie na ruletki. Często jest tak, że ruletki mają swoje stałe ceny, bądź są one wyjątkowo zaniżone bądź podwyższone. Tuż po wystartowaniu przecen możecie porównywać ceny kosy skinów na Steam Market i Steam Analyst, a stronach takich jak C S G O Double bądź C S G O White. Moim osobistym wyborem byłoby kupno skrzynek Gamma. Przy każdej aktualizacji najczęściej ruletki zapominają o dokładnym i częstym poprawianiu cen najnowszych skrzynek, dzięki czemu jesteście w stanie zarobić na tym niezłą sumę. Jeżeli chcecie zobaczyć opening Gamma Case, który odbędzie się już jutro, to zapraszam was do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania mojego kanału. Obecnie mam ponad sto dziesięć euro doładowanych na moim Steam, które czekają na kupno jutrzejszych Gamma Case'ów. Liczę, że uda nam się kupić ponad trzydzieści sztuk tej skrzynki, a może nawet więcej. W każdym razie widzimy się w następnym odcinku. Cześć!